Pomimo stosunkowo wysokich jak na listopad temperatur, sezon dla zawodników wielu sportów letnich zbliża się ku końcowi. Ogólnopolskie zmagania w tym roku zakończyli już kolarze klubu Pogoni Mostostal Puławy. Puławscy cykliści niedawno wywalczyli brązowy medal w jeździe na czas drużyn podczas Mistrzostw Polski, które odbyły się w Godzieszach Wielkich. W trakcie wyścigu na wielkopolskiej trasie puławianie wystąpili w składzie Kacper Bartkowski, Filip Biernacki, Karol Kusy i Jakub Żurek. Obecnie puławscy cykliści przygotowują się do startów w następnym sezonie w przyszłym roku.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.